Dzień dobry, witamy serdecznie na naszym kanale.
Cześć.
Dzisiaj mamy premierę zdrapki. Oj, długo wyczekiwana Droga do miliona za dwadzieścia złotych. Mamy sześć sztuk, czyli nasz wkład sto dwadzieścia złotych tego odcinka. I co my tu drapiemy? Mamy dwadzieścia pięć gier. Wygrywająca liczba, twoja liczba i wygrana. Tak się prezentuje zdrapka, czyli to drapiemy. Ale możemy jeszcze pomnożyć naszą wygraną razy dwa. A tu mamy z tyłu tabelkę wygranych. Przechodzimy do sedna. Drapiemy. Ja już nie mogę się doczekać, nie wiem jak wy. Świetna zdrapa, wielka do drapania i pierwsza gra. Wygrywająca liczba. Mhm, jedenaście. A moja liczba? dwanaście. I było do wygrania dwadzieścia złotych, czyli takie są zasady tej zdrapy. No to drapiemy szybciutko. Druga gra. trzydzieści sześć, a mamy trzydzieści pięć. czterdzieści pięć, mamy czterdzieści trzy. <laughs> Blisko. dwadzieścia cztery, mamy dwadzieścia pięć, czyli się nie zgadza. dwanaście, a tu mamy szesnaście, trzynaście, dziewięć, trzydzieści siedem, trzydzieści sześć. Jak widzicie, blisko, blisko, blisko. Może to będzie. Zdrapka z numerem dwunastym. sześć, a tu blisko pięć, czterdzieści trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden, dziewięć, o, czterdzieści siedem. Już jesteśmy na trzynastej grze. Na razie nic nie ma. O, myślałam, że to ósemka niestety. dwadzieścia dziewięć. Mamy trzydzieści dziewięć, dwadzieścia pięć, czterdzieści osiem, trzydzieści, dwadzieścia siedem, szesnaście, czternaście. No, dużo drapania, owszem, ale nie ma żadnej wygranej dotychczas. Nic. I ostatnia gra czterdzieści siedem i czterdzieści jeden. I tu zastanawiam się, gdzie tu są kontrolne jakieś. O, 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 na dole mamy. Mhm. Ok, M i D. Czyli pierwsza zdrapka pusta. Druga zdrapeczka z numerem jedenaście. Twoja liczba dziewięć, a wygrywająca jedenaście. No niestety trzydzieści siedem, czterdzieści osiem. Tu też się nie zgadza. trzydzieści dwa, czterdzieści siedem.
No taką zdrapę to Wam powiem, że w zaciszu domowym można sobie spokojnie podrapać, ale na filmie to tak troszeczkę to trwa. <laughs> dwadzieścia trzy, piętnaście. Także zapraszam na podsumowanie na końcu filmiku. trzydzieści trzy, szesnaście, siedem, dwadzieścia jeden, sześć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, osiemnaście. Nie zgadza się. No tu jak będzie razy dwa, to będzie wygrana. Zamiast takiej liczby wygrywającej, ale niestety nic tu nie mamy. trzy, trzynaście, też nic. No na sześć zdrapek, no chociaż jedna powinna być wygrana. trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, tu było blisko. Damy wyżej. czterdzieści sześć, dwadzieścia trzy też nie ma. No taka fajna zdrapka, no ale nic, nic tu nie wygramy. Też się nie zgadza. I ostatnia gra też nic tego. I mamy G D.
No, tak, taka fajna, taka pusta.
Taka fajna, taka pusta. Weźmy następną, może z jedynką. Zdrapeczka z numerem jeden. No tu było blisko. Nie ma. dwadzieścia trzy, czternaście. Tu mamy dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy. No. Zbliżamy się do jakiejś wygranej, czy nie? czterdzieści trzy, a tu siedem. dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden. O, blisko, blisko dwanaście. Nie, czterdzieści dwa, trzynaście. Też nic, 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 nic. Widać coś? Oho, tracimy ostrość. cztery, osiemnaście. Lecimy dalej. jeden, trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, szesnaście. O, a tu mamy czterdzieści pięć i czterdzieści pięć. Proszę, jest wygrana. Ale drapiemy dalej. Może coś jeszcze się pokaże. Tu jest czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, żeby nam się nie zgubiło. czterdzieści tu nie ma. Tu bliziutko. Czyli zdrapka z numerem jeden, proszę. A zaraz weźmiemy sobie piętnastkę, ostatnią zdrapkę, bo w paczce jest piętnaście ich. I tu nie mamy nic. I uwaga, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć ostrość. Tak mamy. A nasza wygrana to czterdzieści złotych.
No ale to mi się podoba.
I kontrolne mamy D D D, czyli czterdzieści złotych będzie D D D. Z numerem jeden. No to weźmy sobie piętnastkę, ostatnią zdrapeczkę. I szukamy. Może będzie ten mnożnik teraz.
cztery, sześć, no myślałam, że będzie cztery, cztery. Tu też nic nie ma. trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, blisko. dwanaście i trzynaście. pięć, cztery. O, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery. Blisko, blisko. Dużo drapania. Ręka boli. <laughs> trzydzieści trzy, trzydzieści dwa. Tak samo jak brylanty, dużo drapania. Też rzadko drapię, bo jakoś nie mam natchnienia. dziesięć, czterdzieści pięć, trzy, trzydzieści dziewięć. Tu też się nie zgadza. Tu jest bliziutko. Przesuńmy do góry i zbliżamy się do końca zdrapki. Tu bliziutko było. I ostatnia gra. Niestety. I szybciutko. Fajnie, że tu można na samym końcu, na dole sprawdzić kontrolne. M G coś tam F chyba. To jest do przegranych. No i kolejna zdrapka mamy z numerem trzynastym. Niby pechowym. No sprawdźmy to. Niektórym przynosi trzynastka szczęście. Zobaczymy, czy nam też. O, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery blisko. trzynaście, czternaście. sześć i cztery. czterdzieści trzy, czterdzieści pięć. Tu nie ma nic. Mnożnik by się przydał, żeby było <laughs> wiadomo, jak to wszystko wygląda w tej zdrapce. dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć blisko. Ła, ale dużo drapania. Ale lecimy, lecimy na dół. Też nie ma. I ostatnia gra. Więc drapa pusta. O, mamy J jakąś literkę. D, G, J. I ostatnia zdrapka. dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, czterdzieści sześć, szesnaście. Nic nie ma. No ostatnia zdrapa. Premierka nie jest na zero na szczęście, bo mamy czterdzieści złotych wygrany. Ale na plusie też nie jesteśmy. <laughs> osiem, dziewięć, czterdzieści pięć, trzydzieści siedem, jeden, cztery. No zobaczcie, no tyle drapania i nic nie ma. szesnaście, czterdzieści jeden, czternaście, dziewiętnaście, dziewięć i dwadzieścia jeden, trzy, dwadzieścia jeden. Ja już tu oczopląsu zostają. Tyle cyferek. Mhm, pięć i trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, blisko. No dajcie tu czterdzieści cztery, niestety. cztery i, i pięć też nie pasuje. trzydzieści pięć, czterdzieści cztery. No z jednego pakietu braliśmy, prawda, te zdrapki. No i proszę. Ostatnia gra i niestety zdrapka pusta. Czyli na sto dwadzieścia złotych, takie małe podsumowanie, mamy tylko czterdzieści złotych wygrane. Także no lipa, lipa. Ale zdrapka fajna, polecam serdecznie, życzę Wam dużo wygranych i do zobaczenia niebawem na kolejnych filmikach.
Subskrybujcie,
Tak, zostawcie łapeczkę koniecznie.
lajkujcie.
Pozdrawiamy, cześć!